Polskie Morze, Królestwo parawanów. Czy tak powinien zacząć się ten film? Co chciałem poruszyć w tym filmie właśnie? Czy rzeczywiście Polska, polskie morze, plaże słyną tylko i wyłącznie z parawanów? Jestem ciekaw waszego zdania. Piszcie w komentarzach, czy wy uważacie, że polskie morze, polskie plaże słyną tylko z parawanów? Czy używacie parawanów? Do czego są potrzebne wam parawany? Jakie macie swoje zdanie na ten temat? Bo są naprawdę różne opinie, czasami bardzo niepochlebne na temat właśnie polskiego morza i takiego niezbyt lubianego chyba przez obcych turystów z obcych krajów właśnie, jak przyjeżdżają i dziwią się, że tyle u nas jest właśnie takiego zasłaniania się, odgradzania od innych turystów. Czy to ma uzasadnienie jakieś? Postaram się troszkę zagłębić ten temat i zobaczymy, co z tego wyniknie. A więc tak, troszkę spróbowałem znaleźć jakieś informacji w internecie. I ogólnie, jeśli chodzi o parawan, parawan plażowy, no Wikipedia podaje, że to jest coś, co ma zapewnić ochronę przed wiatrem, przed piaskiem. No i dużo w tym racji, prawdy jest. Piszą, że dawniej w okresie tam międzywojennym, w czasach PRL-u bardzo modne były nad polskim morzem kosze, takie wiklinowe, gdzie można było właśnie sobie siąść, troszkę schronić się przed właśnie tym wiatrem, podmuchami wiatru, może właśnie piaskiem też, który leciał sobie właśnie w powietrzu, unosił się. Natomiast później zamieniło się to wszystko w parawany, które sobie wbijamy, odgradzamy się od innych turystów. I tak z własnego doświadczenia, co mogę powiedzieć? No mogę powiedzieć, że ma to jakieś uzasadnienie, ponieważ jeśli jesteśmy na plaży, załóżmy wyjdziemy sobie z wody, chcemy się troszkę popalać i u nas jest właśnie nad polskim morzem to, że no wieją dość silne wiatry. Czegoś takiego na przykład nie ma, nie jest spotykane, mogę powiedzieć o Chorwacji, czy gdzieś, gdzie po prostu jest i cieplej i są przede wszystkim też inne plaże, bo plaże w głównej mierze są kamieniste. No w Polsce jesteśmy jednym z bardzo niewielu krajów, gdzie w zasadzie całe plaże nad naszym morzem są piaszczyste, można powiedzieć.
Także to może z tego się też wzięło. <clears throat> No i te parawany naprawdę chronią. Jeśli sobie leżymy i ktoś idzie spokojnie, to jeszcze pół biedy. Natomiast jeśli ktoś biegnie, dzieci biegają, gdzieś jakaś piłka odbije się, czy coś innego się właśnie przebiegnie, jakiś piesek, no to niestety, ale ten wiatr razem z tym piaskiem no leci w naszym kierunku i to chyba nie jest za bardzo przyjemne. Nie wiem, jak wy uważacie. Piszcie w komentarzach. Jestem ciekaw tego, poruszymy troszkę temat w komentarzach właśnie odnośnie parawanów, wykorzystania, czy są uzasadnione na polskim wybrzeżu, czy nie. Jakie wy macie zdanie? Bardzo, bardzo jestem ciekaw. I może troszkę obalimy jakichś takich mitów, gdzie troszkę wyśmiewają się w różnych artykułach, czy to w polskich jakichś mediach, czy wręcz zagranicznych, że Polska to taki dziwny kraj z parawanami. Nie wiem. Chciałbym właśnie poruszyć ten temat. Ciekawi mnie to. I co byście ewentualnie mogli napisać na ten temat. Także dzisiaj taki krótki, krótki materiał, bardziej informacyjny i ciekaw jestem właśnie Waszych opinii. Pozdrawiam. Cześć.